Siemano widzowie, ja jestem Boka i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Snow Runner. Jak widzicie, mam już rozpoczęte zlecenie, to jest w zasadzie początek. Przed chwilą odblokowałem ciężarówkę. Mieliśmy Chevroleta, miałem Chevroleta też, auto. Jechałem dokładnie o z tego miejsca, z tego tu, gdzie jest Chevrolet. I przejechałem do magazynu miejskiego tutaj. I na stary most trzeba dostarczyć belki i deski, żeby dostać się do garażu, który jest gdzieś tutaj. Więc no, już mam to rozpoczęte. No, jeśli się wam będzie podobało, to zostawcie subika i lajka. My lecimy na stary most teraz. Tylko nie wiem, czy pierwsze potrzebne były te belki, czy deski. To było trochę zepsute trochę. To ma napęd tylko RWD, nie ma AWD. Jest trochę ciężej będzie. Tutaj też zauważyłem, tak sobie tutaj przejeżdżałem, że trzeba tutaj bokiem przejechać, tylko można przejechać tutaj tędy. Ale to jest też trochę trudne. Przynajmniej autem tędy przejechałem. I nie chciałbym się ciężarówką tutaj zakopać. Dobra, przejechała ciężarówka. Jeśli będziecie chcieli więcej odcinków Snow Runnera, to piszcie w komentarzach. I na 5 łapek w górę pod tym filmem nagram kolejny odcinek ze Snow Runnera. Trochę mi W nie działa, nie wiem czemu. A to bym nie chciał łapać. Dobra, już prawie jesteśmy na starym moście. Skoro to jest tam trafi, da się zrobić. Nie, nie da się tam na dół. Szkoda. Fajnie by było, gdyby się dało na dół przyjechać. Dobra, tutaj dostarczamy belki. Dobra, buduje się most. Tutaj. Już się most buduje. Będzie trzeba jechać teraz po deski. Będą potrzebne chyba dwa razy deski. Czyli trzeba jechać tam do tartaku. Up. Dobra, lekko barierkę.
Jedź do przodu. Dobra, jedziemy. O, to jest takie ciężkie sterowanie trochę. Takie jakby realistyczne. Znaczy, bo to jest na kierownicy pewnie gra, a ja gram na strzałkach, nie? Znaczy na W, A, I, S i D. Dobra, tu już minęliśmy. Jakbyście słyszeli takie stukanie, to jak coś mam remont w domu. Świetnie się zakopałem. Dobra, wyciągarką sobie pomóżmy. Dobra. Przejdziemy tutaj. W następnym odcinku raczej będę grał na padzie, bo mi coś z klawiaturą jest nie tak. No bo W mi nie działa. No i nie chcę do przodu ruszyć, nie? No jedź do przodu. Dobra, jedę. Tak jakby mi nie łapie to W, nie? Że nie chcę jechać. No widzicie, ono i tak przerywa. Więc to będzie dosyć ciężkie. Tu jest też woda, jak widzicie. Tak? Jest widok z pierwszej kamery? Nie widok z pierwszej kamery. Łoki. To nie jest walkie-talkie. Ile jedziemy? 10, 9 mil na godzinę, fajnie. Trochę ma już to przejechane, albo nie, to nie. 10 jedziemy mil na godzinę. Są obroty silnika chyba. Dlaczego ta ciężarówka ma tyle przejechane? Widzicie to? To przejechane 7, 6, 5, nie wiem, jaka to jest liczba. Ma bardzo dużo przejechane.
Tu mamy przyczepę. Dobra. Szczerze, ja po tą przyczepę wolę tamtą wjeżdżać, bo tu jest błoto. Nie chcę, żebym już tam utonął. Bo czy mi sięgnie tam wyciągarka. Mamy deski na tej przyczepie. Już nawet dobrze. Jest, dobra, mamy tą przyczepę. No i się zakopaliśmy, nie. Dobra, pierwsze przyciągnijmy tą przyczepę. Żeby nas nie wywróciła. Na razie sobie pojadę z tą przyczepą na wyciągarce. Aż wyjadę z tego błota. Dobra, jakoś sobie radzi. No co się dziwić, jak to są opony nie do błota. Dobra, teraz mamy wyciągarkę, podłączamy ręczny. I mamy tą przyczepę. Prawie. Dobra. Dobra, mamy przyczepę. Teraz ją podłączamy. Dobra, jest przyczepa. Jest GMC. Mnie zastanawia, jakie ciężarówki będą tutaj. Bo już w zasadzie 8 minut jeździmy sobie i robimy most, nie? Bo to nie chce ruszyć. No jedź. Jedź z tą wyciągarką. Wiecie co, to chyba było jutro, żeby brać tą przyczepę. Bo już tam było na paskę tam zabrać te deski. Ale swoją przyczepa się zawsze może przydać. A czego się wszystkie drzewa wyrywają? O dobra, mamy coś. Nieważne. Dobra, mamy porządne drzewo w końcu. Teraz. Dobra, wyjechaliśmy. Jeszcze trzeba przez wodę przejechać. I trochę drogi. Będziemy na moście.
Tutaj jest to. Ta droga. Gdzie jest ta woda? Dobra, ta woda będzie tu za chwilę. Tutaj jest ta woda. Tu jest ta woda. Tutaj. Dobra. Przejechaliśmy przez wodę, czyli za chwilę w zasadzie droga jest. Aha, jeszcze jest dużo tutaj. W zasadzie jesteśmy obok stacji benzynowej, więc sobie tam po stację. Okej. Tylko już to powinno być więcej, bo częściej będziemy się tu wracać. Tu już znowu ma ta ciężarówka problem. No, ma wielki problem. Dzięki. Dobra. Jesteśmy już na drodze. Na drodze już jesteśmy. No trochę się zakopała ta woda. Jak teraz się, do czego się podczepić? Chwilę, jakbyśmy zrobili tak i do tego. Gdybyśmy tą przyczepę pociągali. Nie tak? Tak, byśmy. Ten? Nie. Zwolnij trochę. Dobra, tu, tak. Dobra, jest, chyba się uda. Albo się nie uda. Udało się. Nie, nie udało się. Dobra, udało się. Mamy to. I na most trzeba jechać. Tutaj. O, już uszkodziliśmy. Fajnie. Drugi kurs i została uszkodzona nasza ciężarówka. Dobra, zrobiliśmy już most. Fajnie, no deski beton wyleciał, no nie? O, strasznie ta ciężarówka koło kasy.
Dobra, jedziemy do garażu. I garaż jest gdzie? Tu jest garaż. Okej, to jedźmy po prostu do garażu. I już nie róbmy żadnych tam wież obserwacyjnych, bo to nie jest na ten samochód. I obok garażu prawdopodobnie będzie kolejna ciężarówka. O, lampy są, dobra. Pod L. Trochę żeśmy pojechaliśmy. Tylko czy my tu teraz wyjedziemy? Bo już ma ta ciężarówka mały problem. Dobra, tutaj żeśmy się już zakopali, świetnie. A to jest tylko dlatego, że się wywaliłem. Dobra, gdybyśmy się tego zaczepili. Dobra, przejechaliśmy, <laughs> jest dobrze, przejechaliśmy. Tylko że tu się znowu pewnie zakopiemy. Świetnie. Jakie tu są bagna. Cokolwiek to jest. Tam jest wieża obserwacyjna. Już do niej tym nie dojedziemy. Zobaczcie, ile tam jest wody. To trzeba mieć jakiś inny trochę pojazd. Albo jeszcze tego Chevroleta. Albo jeszcze coś innego. Dobra, jesteśmy na normalnej drodze. Tu jest jakaś farma. Trzeba to zmienić. Dobra, ile ma paliwa? 144 litry. Albo 240. No, to bardzo mało to paliwo. Ta ekonomia. Dobra. Dlaczego to nie chce jechać na prostej drodze? Aha, bo silnik uszkodziliśmy. Dobra, to chyba powinno być ten do tego garażu. Tam jest jakaś przyczepa jeszcze. Z paliwem chyba. Paliwem albo ropą. Dobra, tutaj lekko żeśmy zjechali. Za chwilę będziemy w garażu.
Dobra, na razie sobie daję... Tam jest woda. Chciałem powiedzieć, że na razie sobie ciężarówka daje radę, ale tutaj się pewnie zakopie, bo tu jest woda, nie? No świetnie. Wystarczy, że coś powiem, ale pomyślę. A to się nie da przejechać. Wolę nie ryzykować, żeby do tej wody jechać. Gdybyśmy tędy zjechali, to byśmy gdzieś tu. No, ale to są bagna, o tu są te podesty, jak widzicie już. I jest dużo wody. A tu jest jakaś mała taka woda. To w sumie dobrze, że tam nie dojechaliśmy, byśmy musieli wracać pewnie. Albo byśmy się zakopali. Widzowie, dojechaliśmy do garażu. Udało nam się dojechać. W ciągu 15-16 minut dojechaliśmy. Równe 16 minut jesteśmy w garażu. Teraz tutaj już sobie zostawmy sobie tutaj naszą przyczepę. Też tutaj tak. Nie chcę wcale. Dobra, jedźmy sobie trochę lepiej, bo to ma jest dwuosiowe i to się nie skręca. Ale po prostu odłączymy ją W, V. Dobra, coś się nie stało. Dobra, odkryliśmy przyczepy. Odkryła swój pierwszy garaż. Na tym się polega ta gra. Fajnie. Eksploruj mapę, odkrywaj wieże obserwacyjne, realizuj kontrakty, zdobywaj nagrody i znajduj garaże, gdzie ulepszysz swoje pojazdy lub kupisz nowe. Fajnie. Dobra, tutaj następny. Mamy samochód. Mamy nowy ten. Dobra, zacznijmy sobie tą. Dobra, C. Jesteśmy w garażu. Aha, tam po prostu taki silnik. A tu mam jakieś dwie darmowe ciężarówki. Aha, bo to jest z pakietu, który był za darmo. To my je możemy przecież sprzedać. I mamy już 254 tysiące. Dobra, możemy sobie w sumie, jak mamy tyle kasy, możemy to sprzedać. Sprzedać. Tak. I wziąć sobie jakiś terenowy pojazd.
Tu jest autostrada, autostrada, ciężkie. Tego Flestera mamy tam. International. Co jest? A, to jest DLC. Pacific. I szczerze kupmy sobie jakąś taką... To może. Bo to jest teren. Ma opony terenowe. I ma AWD i blokację dryfu. To nie jest to dobrze czytam. Dobra. Kupmy. Ten jest w magazynie. Dobra. Możemy go dostosować. Dobra, kupmy mu aktywne, bo będzie się można je obniżać i podwyższać, kiedy się chce. Tu opony ma te opony terenowe, to kupmy mu te terenowe. To można takie opony odblokowywać. Błotne. O, ale to ma opony. Dobra. Co są jakieś w ogóle rzeczy dziwne? <clears throat> No, dodatki. Dobra, dajmy mu siodło niskie na razie. I możemy mu dać taką rzecz. Zderzak możemy dodać. Co mu tu dodać? Te światło, czyli widać nieładnie to wygląda. Bo progi też się mogą, niestety to się nie przyda, ale okej. Dobra, to zostawmy sobie. I możemy go pomalować. Dobra, pomalujmy go na ten kolor. Na ten. Jakieś rzeczy jeszcze można dodać. Dobra. To w sumie... Nie, co zrobimy? Nie przechodzimy na Alaskę, nie przechodzimy na Alaskę. Dobra, stosujmy go. Teraz... O co chodzi? Zachód. Mapa ogólna, mapa lokalna. Co to jest? Aha, to jest takie coś. Dobra, widzowie, to było wszystko na odcinek. Ja was żegnam. Pa, pa!